Witam Was po długiej przerwie na kanale Między Słowami. Dziś zapraszam Was do wspólnego przeanalizowania zachowania oraz wizerunku Wade'a Wilsona. Nie, nie tego aktora z filmu Deadpool, a mordercy, który przyznał się do pozbawienia życia dwóch kobiet. W opisie filmu podrzucam linki, które na pewno Cię zaciekawią, a tutaj podrzucam film do Suzanne Marie, która wyjaśnia okoliczności. Serdecznie pozdrawiam. Zobaczysz pozycję ciała, którą stosują osoby chcące zabrać możliwie jak najwięcej przestrzeni. Zaczniesz zauważać pogardę, jaką ktoś może wobec ciebie stosować. A może nawet nauczysz się od tego człowieka, jak rzucać charyzmatyczne spojrzenie. Co prawda może nie będzie tu tak dużo mowy ciała jak zazwyczaj na kanale, ale temat jest niezwykle ciekawy i chcę się nim z Wami podzielić, aby zainteresować Was tą sprawą, jednocześnie zwracając uwagę na to, jak komunikacja niewerbalna jest istotna w odbiorze. Sprawy kryminalne intrygują wielu z nas od dawna. Oprócz mrocznych okoliczności bacznie obserwujemy zachowania podejrzanych lub morderców i staramy się odpowiedzieć na pytanie, co tak naprawdę czują w środku. Chcemy dowiedzieć się, czy czują żal, rozpacz, pustkę, a może nawet radość czy dumę. Czy są w pełni świadomi? Czy potrafią odczuwać takie same emocje jak my? Tutaj na przykład jest fragment wypowiedzi syna jednej z ofiar.
Do you solemnly swear or affirm that the testimony you give will be the truth, the whole truth, and nothing but the truth?
You can take the stand.
My name is Zay Romero. I'm a 19-year-old college student going for my bachelor degree in graphic design. I'm Diane Ruiz's youngest child. I was only 14 years old when she passed. We achieved superiors in the blue ribbon all throughout high school. My senior year, I achieved my high school's most principal award. Sophomore
Opisuje on swoje sukcesy, których jego matka nie miała okazji zobaczyć, bo nie żyje. Wilson, jak to sam określił, zrobił z niej spaghetti. Posłuchaj przesłuchania, na którym jego biologiczny ojciec zeznaje, co mówił jego syn niedługo po zdarzeniu.
Pulled her out of the car and realized that she was still breathing.
So what did he tell you he did when he realized she's still breathing?
He said he got back in the car and ran her over until she looked like spaghetti.
Po 7 minutach łamiącej przynajmniej mi serce wypowiedzi nastolatka widzimy raczej obojętną twarz mordercy.
I have no further questions for this witness.
All right, sir, you can step down.
Jedyne co, to lekkie zaciskanie szczęki, może minimalnie zaszklone oczy, ale czy to jest tego powód? Nie wiem. Będziemy dziś analizowali zachowanie tego oskarżonego, który miał niedawno usłyszeć wyrok za wykonane zbrodnie. Część ludzkości domaga się kary śmierci, ale ostateczny osąd został przełożony na 27 sierpnia. I absolutnie nie traktujcie moich spostrzeżeń i opinii jako prawdy absolutnej. Nie wiem, tak się mówi w ogóle? W każdym razie, że tak jest na pewno. To są moje przemyślenia oraz opis sytuacji wzbogacony o komentarz, a ostateczny werdykt wydajcie sobie sami, drodzy Watsonowie, ok? Nie powiem. Zagłębiłem się w sprawę, zaglądając m.in. na kanał Susan. Byłem pewien, że u niej znajdzie się materiał o tej sprawie, no i oczywiście z kilku innych źródeł. Wspomnę tylko, że staram się uwzględnić kryminalną przeszłość Wade'a, warunki, w jakich się wychowywał, czy to, że był adoptowany. Na pewno pominąłem kilka kwestii, umyślnie bądź nie. Nie zmienia to jednak faktu, że ludzkie zachowanie rządzi się pewnymi regułami i niektóre gesty Wade'a wykonuje, nie wiem, twój szef, ja czy bliska ci osoba. No i jeszcze jedno, czy Wade jest odurzony podczas procesu w którymś z dni? Możliwe, nie wykluczamy takiego scenariusza. Starałem się wybrać rzetelne materiały, które najprawdopodobniej nie zostały zniekształcone przez montaż lub sztuczną inteligencję, chociaż biorę pod uwagę fakt, że coraz ciężej o rzetelne źródła. Na TikToku na przykład znalazłem coś takiego.
Not funny. It's not a joke. I've been knowing you since you was a baby, since you was born.
To są dwie różne, niepowiązane ze sobą sprawy. <laughs> Wielki skurwol, co? Sposób siedzenia może dużo powiedzieć o stosunku do sytuacji lub rozmówcy. Szeroko rozstawione nogi, eskalowanie krocza, ułożenie jego ciała może wynikać z jego zaadaptowania się do środowiska, w którym przebywał, że musisz zajmować więcej przestrzeni, aby pokazać, że jesteś silny. Wade w wieku dorastania wielokrotnie był karany, zatrzymywany przez policję, a od 2019 roku spędza czas w więzieniu, więc być może jest to z tym związane.
You out. You are discharged.
Przyznam, że dawno nie widziałem wkładania samych kciuków do kieszeni. Ciekaw jestem, na ile to celowy zabieg lekceważenia sprawy i próba pokazania, a na ile intuicyjny ruch, bo nie ma w planach co robić z rękoma. A do sądu zresztą wbił tak.
All right. Let the record reflect, states present, defense counsel, and the defendant are all present.
Good morning, Your Honor.
Good morning.
Sarah Miller and Andreas
Kevin Shirley.
Śmiesznie wygląda krawat tak nisko położony. W ogóle Pamiętajcie, że siadając, gdy macie marynarkę jednorzędową, to jest jednorzędowa, a to jest dwurzędowa, rzędy guzików, powinniście rozpinać guziki, które macie zapięte, tak jak ten i ten pan po lewej stronie. Inaczej nie wygląda to dobrze, a dodatkowo pokazuje, że nie jesteście obyci w tych obszarach. Domniemuję, że Wade rzadko ubierał garnitur, a możliwe nawet, że te stroje są z wypożyczalni. Przed chwilą przykuło mi to uwagę i ciekaw jestem, czy zwróciliście na to uwagę.
Defendant are all present.
Co to jest za bula tutaj? Co to jest? Czy tam jest jakieś urządzenie? Zwróciliście na to uwagę? Może to jest jakiś pas, albo elektronika, albo jego spodnie są tak wysoko, nie wiem, ściągnięte w tym miejscu. Być może przez to coś, gdy siada, często się opiera tak w nienaturalny sposób na oparciu, jak właśnie, no nie wiem, powiedzmy zbuntowany nastolatek, bo to coś mu się wrzyna w plecy, kiedy przeszkadza między oparciem. Nie wiem.
Full name on the record for us.
Jeżeli ktoś z Was by powiedział, że to jakiś przypadek, to jeszcze chwila. Tu z innego dnia.
Nice of you to prioritize your.
Tak? Widzicie?
Nice of you to prioritize your.
Nie, nie wiem, co to jest. Może to szew od rozcięcia, ale mam wrażenie, że zwykle tak marynarka się nie zagina. Jeśli jest tu jakiś szef, który wie, co to za szew, to czekamy na odpowiedź. <laughs> To było suche. Dostałem od Was kilka zapytań w tej sprawie i w sprawie tego konkretnego gestu.
All right, thank you. Then we'll be adjourned.
Czy to tajny gest? O co w tym wszystkim chodzi? Zdania są podzielone, ale moim pytał funkcjonariusza, czy zaraz będzie robił odciski palców. Jeśli jednak to argot, czyli jakaś, nie wiem, mowa przestępców, którą używa się wobec chyba funkcjonariusza, no bo w jego stronę patrzył, no to może to znaczy coś innego i nie odpowiem na to pytanie. Jestem ciekaw waszego zdania. Jest wiele teorii i spostrzeżeń internautów w sieci mówiących o tym, czy Wade panuje nad sobą w sądzie, czy kontroluje swoje odruchy, takie jak gestykulacja właśnie, czy spojrzenie. W tym najmocniejszym momencie, gdy cała sala wraz z nim słyszała o możliwości kary śmierci oraz że większość z ławy przysięgłych się z tym będzie zgadzać, w jego zachowaniu coś się zmieniło.
We'll let the clerk publish the verdict.
In the Circuit Court of the 20th Judicial Circuit, and in jury verdict form, penalty phase. We, the jury, finds as follows as to the defendant, Wade Wilson, in this case.
Wilson przełyka ślinę głęboko wielokrotnie. Jest tam niemalże przekonany, że brak kontroli nad otoczeniem i narastające napięcie wpływa na jego suchość w gardle, a w wyniku tego częste i głębokie przełykanie śliny. To, co być może przed chwilą zauważyliście, a być może umknęło waszej uwadze, to zrobienie takiego gestu.
Jury verdict form, penalty phase.
Właśnie mówię o tej ekspresji mimicznej. Jak ją nazwiesz? Podam kilka propozycji. <laughs> To pogarda. Jest to jedna z najbardziej podstawowych reakcji, która jest niesymetryczna na twarzy, ekspresja. To taka młodsza siostra wstrętu, gdzie tworzą się symetryczne bruzdy nosowo-wargowe w sytuacji, gdy coś nas obrzydza. Skup się teraz na swoich mięśniach, swojej twarzy, na nosie, na wargach. A teraz boom! <laughs> No właśnie. Obrzydliwe, prawda? Już od razu jest ta reakcja. <laughs> Myślę, że czas sprawdzić odpływ. Jeśli czymś gardzimy, lekceważymy, na naszej twarzy może pojawiać się właśnie reakcja pogardy. Co więcej, innym objawem może być odwrócenie wzroku, bądź nawet całej głowy, ignorowanie jakiejś osoby w otoczeniu. Być może jest to też jego nawyk z przeszłości, tego nie wiemy.
Phase. We
W mojej ocenie jego zachowanie ma pokazać, że niczego się nie boi i nie okaże lęku. Z dodatkowym wzięciem powietrza przez nozdrza. Subtelny detal, ale jest. Jak czytamy w książce Mowa Ciała, zaraz gdzieś to tu było, jest. Bum, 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 bum. 41. Przygotowałem się. Rozszerzanie nozdrzy zwiększa dopływ powietrza do komórek organizmu, aby go dotlenić w przygotowaniu na walkę lub ucieczkę. Oraz wśród ssaków z rzędu naczelnych informuje innych, że do poradzenia sobie z nadciągającym zagrożeniem potrzebne jest wsparcie. Zresztą to jeden z popularnych ruchów, który wykonują kulturyści czy osoby uważające się za samców alfa. I tak wiem, że nie wszyscy, bo ty jesteś tym samcem alfa, a tak nie robisz. Okej, tak jak nie każdy nastolatek powie rel, giat czy what the sigma, ale jest to częściej spotykane w ich środowisku niż na postoju taksówek lub wśród kucharek, kumasz? Dlatego biorąc to pod ogół, możemy powiedzieć, że nastolatkowie mówią what the sigma.
the jury unanimously find that the state has established beyond a reasonable doubt.
Ale tutaj był kolejny raz, gdy usłyszał my jury i nie wykonał pogardy. Czy to oznacza, że teraz nie gardzi? A może ta cała mowa ciała to jedna wielka ściema? Odpowiedzi może być wiele. Nadal się przyglądamy i staramy uzyskać odpowiedzi na takie pytania, a czynników na to, czy ktoś wykonuje lub nie dany gest czy zachowanie, może być multum. Podoba mi się ułożenie rąk oskarżonego. Stateczna pozycja, ograniczenie do minimum wszelkich podrapań nerwowych ruchów. Wygląda mniej ludzko, trochę jak gad, który jest w nowym otoczeniu i nie chce się asymilować, tylko obserwuje. Tej wiedzy jest o wiele więcej. Jeśli chcesz ją zgłębić, zapisz się na kurs. Proponuję dwie drogi. Pierwsza to kurs stacjonarny, trening komunikacji, najprawdopodobniej 23 listopada w sobotę w Warszawie. Spotykamy się w kameralnej grupie i uczymy się tego wszystkiego na żywo. Przygotowana prezentacja z przykładami, ciekawymi historiami, ćwiczeniami, materiałami do analizowania pozwala kursantom poznać mowę ciała na nowo. Pod moim okiem będziesz ćwiczyć umiejętności interpersonalne w parach oraz grupie.
Polecam skorzystać, póki są miejsca i oczywiście pierwsza tura biletów. Na przykład dla Zosi, imię zmieniłem dla bezpieczeństwa, że tak powiem, zabieranie głosu w grupie było wielkim problemem. Zajęcia odblokowały ją i było to dla niej istnym game changerem, przez co w życiu lawinowo, może trochę za szybko, ale zaszły duże i gruntownie dobre zmiany. Druga opcja to kursy online. W tej sytuacji nie musisz czekać, masz od razu dostęp do wszystkiego. Ćwiczenia, testy, lekcje. W zależności co Cię najbardziej interesuje, czy to poradnik wykrywania kłamstwa, czy na przykład pierwsze wrażenie, mowa ciała. Do wyboru, do koloru. Treściwe lekcje angażują, ćwiczenia wprowadzają zmianę. Na kurs online przygotowałem zniżkę w wysokości tylu procent z kodem ZMIANA, która właśnie nadchodzi. Zapraszam, wracamy do dalszego oglądania. Oglądając zachowanie Wade'a w sądzie, mamy wrażenie, że jest to osoba bardzo spokojna, panująca nad sytuacją. Nie przejmująca się procesem czy wyrokiem. Ręce w kieszeni, otwarta klatka piersiowa, trochę takiej ignorancji, brak zasłaniania wrażliwych części ciała, pogarda, kontakt wzrokowy z uczestnikami procesu. Jednak nie ma co wyciągać wniosków, że to go w ogóle nie obchodzi. O ile to nie AI, wyszły na jaw taśmy z telefonicznych rozmów więziennych, gdzie Wade pyta swojego ojca, czy mogą mu dać wyrok śmierci.
Yeah.
So, I mean, they're not gonna, you think they're not gonna give me, like, the death penalty or anything, are they?
Wade, listen, I can't answer that.
Yeah.
I'm not going to tell you yes or no. I don't know if it's a capital crime.
Yeah.
You know, I think it has to be like premeditated capital crime or something, but,
Yeah. Yeah. Yeah.
Tutaj z kolei ojciec mówi synowi, że był problem ze zidentyfikowaniem drugiej kobiety.
you know, 6 o'clock or whatever, but they still haven't come out and identified her.
Oh, really? They haven't?
They said, no, they said that they couldn't identify her. They needed the medical examiner to do it.
You're kidding me. Holy shit.
Nope.
Yeah, yeah.
Was it?
O, naprawdę? Żartujesz sobie ze mnie. Cholera jasna. Ten człowiek nie przejawia praktycznie żadnej empatii.
It was that bad, Dad. I mean, I ran over her with a fucking car 100 times, you know? I mean, it was, that's the part that made it bad right there. It wasn't bad until that happened, and then it got bad.
Ponadto chcę powiedzieć, że ojciec biologiczny Wade'a, ten, którego przed chwilą słyszeliście, zachowuje się w aktualnych okolicznościach niesamowicie odpowiedzialnie i dojrzale. Trochę inaczej niż kiedyś, bo podobno, o ile taka prawda jest prawdą, spłodził Wade'a, gdy miał 14-15 lat. Zarówno w sądzie, przed ławą przysięgłych, jak i w tej rozmowie stara się zachować delikatne wsparcie dla syna, ale przy jednoczesnym dystansie. Widać, że cała sprawa go bardzo męczy.
Hey, what? I'm not, listen, I'm not going to encourage you to tell them lies, okay? I mean, I encourage you to tell the truth because it's not just you that's suffering here. There was innocent families, dude, that are suffering.
Yeah, I know.
Your family's suffering.
Yeah, I know.
W opisie filmu podrzucam Wam linki do pełnych filmów i nagrań audio. Włączcie sobie napisy po angielsku, jest w miarę prosty język. A z innych rozmów Wade rozmawiał z więzienia ze swoją byłą partnerką.
Different issue.
Baby, you're still marrying me. I still love you, and if you still love me, you're still...
Listen, you are the worst killer ever. You're driving a dead girl's car, using her cell phone, calling me, and then like trying to pull me in the dead girl's car.
I am. I am. I am.
Like, you're the worst fucking killer ever.
That was the worst. That was the worst ever. Yeah, it was. That was the worst kill ever for sure.
Chyba oboje bawią się całkiem nieźle, nie sądzisz? W mojej ocenie bardzo charyzmatyczne jest spojrzenie Wade'a.
So at this point, when he says that there were two people that wouldn't be with us and that...
A w połączeniu z ciemną barwą tęczówki ma w sobie coś bardzo charyzmatycznego. Absolutnie nie jest to hybrystofilia, ale wrócimy do tego później. Zresztą ciekawe, co mówił do swojego prawnika. Internauci starają się odgadnąć.
Just told him to call me back. I just thought it was another story.
Jakie oczy zrobił.
Okay. All right. Just wait till my partner gets here. L41, gonna need a couple more units. Don't go anywhere. Hey.
To był akurat film z kamery funkcjonariusza, którą miał zamontowaną na klatce piersiowej i Wade właśnie w sądzie ogląda to, jak uciekał bez koszulki przed policją. Jego reakcja i spojrzenie? Właśnie ta zmiana kierunku spojrzenia jest taka wydłużona, przez co możemy odbierać go jako spokojnego, kontrolującego sytuację. Natomiast eksperci od mowy ciała mówią, że wydłużone przymykanie powiek i zmiana kierunku spojrzenia jest nienaturalna, że ta jest świadoma i zamierzona. Jak wy myślicie? Być może część z Was postrzega Wilsona w całokształcie jako takiego cholernie charyzmatycznego gościa. Co na to wpływa? Myślę niewątpliwie, że jedną z tych cech charakterystycznych, poza tym uśmiechem czarującym i tak dalej, jest uniesienie brody ku górze. Przyjrzyjmy się w tym momencie tatuażom oskarżonego, które niewątpliwie wpływają na naszą ocenę. Naturalnie trzeba wziąć pod uwagę nasz stosunek do ozdobienia bądź szpecenia sobie ciała. Jeśli uważasz to za nieodpowiednie, prawdopodobnie będziesz myśleć, że ma problemy emocjonalne, psychiczne i że to ten typ spod ciemnej gwiazdy. Tatuaże generalnie to symbolika. Nie zawsze, ale bardzo często. Choćby ten oto znak. Jak nie wiesz, co to jest tam ten mały znaczek, to tu masz większy na połowie jego czaszki po prawej stronie. Tak, w twojej głowie pojawiło się hasło swastyka oraz prawdopodobnie ładunek emocjonalny, który jest do niego przypisany. Ale czy aby na pewno? Może to? Przecież autor tego komentarza ma kilkunastu innych popierających, zgadza się ze sobą. Stoją w obronie tego niewinnego znaku.
I tak jak z gestami, symbole również warto czytać w grupach czy też kontekście. Symbol ten jest nie ustawiony w ten sposób, a obrócony o 45 stopni. Ponadto na szyi ma jeszcze wytatuowane dwie liczby, 14 oraz 88. Słabo widoczne na procesie, ale udało mi się znaleźć filmy, na których są widoczne. Gdy zaczytasz się w symbolikę nazizmu i neonazizmu w internetach, możesz dowiedzieć się, że liczba 88 odnosi się do ósmej litery alfabetu. H, H. To akronim od Heil Hitler. Z kolei 14 pochodzi od 14 słów. Parafrazując, musimy zabezpieczyć nasz byt i przyszłość dla białych dzieci. Dla białych. Tatuaż symbolizujący zaszyte usta, moim zdaniem w pierwszym momencie może pokazywać, że Wilson będzie dyskretny i dochowujący tajemnice, które przeżył. Szerokie usta, które są po części zaszyte, o to mi chodzi. Z drugiej zaś strony, bardziej możliwe jest to nawiązanie do Jokera z filmu Mroczny Rycerz.
Serious. He comes at me with the knife. He sticks the blade in my mouth. Let's put a smile on that face.
Podsumowując, oceniając jeden tatuaż, moglibyśmy błędnie ocenić go jako symbol szczęścia lub właśnie dyskrecji. Jednak czytając symbole w grupach lub kontekście, zwiększamy prawdopodobieństwo prawidłowej opinii. Zaznaczam jednak, że może mieć jeszcze inne tatuaże, które niejako deaktualizują wcześniej omawiane. Życie często pokazuje, że jest jeszcze jakaś inna, ukryta motywacja, która może zmienić naszą ocenę. Ja wychodzę z założenia, że nigdy nie jesteśmy w stanie dokonać takiego doskonałego werdyktu. Dlatego w tych sprawach powinno być dużo przypuszczeń, rozmów na odpowiednim poziomie oraz cierpliwych dyskusji i wyjaśnień, a nie jakichś impulsywnych ocen.
T-shirt zwykły, czy jakaś taka bluzka, a nie miałeś nic więcej jakby w domu, nie, po prostu masz w dupie występujących, a co ja będę się starał, no przecież Abelard przyjeżdża, to tam się ubiorę w jakiś śmietnik i jestem, kurwa.
Uwielbiam Abelarda, zresztą jego najnowszy program Summertime polecam. Weźcie pod uwagę, że ja też mogę się mylić. To, że jestem youtuberem, to nie oznacza, że wiem wszystko oraz że jest to prawda.
Can you touch? Yes, you can touch.
A myślę, że koleżanka nie pierwszy raz ma spida na klacie, tak wam powiem. <laughs>
W ostatnim czasie powstało oraz powstanie wiele filmów, w których kobiety będą wzdychać do mordercy oraz, to niewątpliwe, fantazjować o bliskiej relacji. Taki trend można było zauważyć nie tylko na TikToku, jak i Instagramie, ale chociażby w komentarzach normalnych użytkowników. Bo hybrystofilia to parafilia, w której preferowanym obiektem seksualnym jest przestępca. Jakie masz na ten temat zdanie?
I love you, I love you, I love you, I love you.
I love you, I love you, I love you, I love you.
Nie tkwię w tych obszarach psychologii na co dzień, nie mam z takimi osobami do czynienia, ale warto pamiętać, że dziecko, które nie ma silnej więzi przynajmniej z jednym rodzicem, opiekunem, nie odczuje miłości, możliwe, że będzie miało problem z dojrzałością emocjonalną. I jest duża szansa, że właśnie taki przypadek w tym momencie obserwujemy. I miało to wpływ na występowanie tej psychopatii. Podsumowanie: Wade Wilson aktualnie znajduje się w więzieniu Fort Myers. 27 sierpnia 2024 roku sędzia Nicholas Thompson ma podjąć ostateczną decyzję o losach Wade'a. Jeśli chcesz odwdzięczyć się za powyższy materiał, możesz zostawić łapę w górę pod tym filmem, a może nawet udostępnić, nie wiem. Stwórzmy teraz pole do dyskusji w sekcji komentarzy i napiszcie, co sądzicie o Wade'zie Wilsonie, o osobach z jego otoczenia oraz ich zachowania. Cieszę się, że wspólnie spędziliśmy czas i do zobaczenia niebawem. Raz, raz.